Dzięki współpracy z C S G O Skinsem aktualnie trwa konkurs. Do wygrania macie dziesięć skinów o łącznej wartości ponad czterystu pięćdziesięciu dolarów. Każdego z tych skinów możecie otrzymać jako gratis do doładowania minimum dwa dolary z kodem LAMIANEKK. Aktualna lista skinów, które zostały, znajduje się na Discordzie. Powodzenia! A więc siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na tym kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na C S G O Skinsie. E, Jak wiecie, trwa evencik walentynkowy, także ode mnie, od strony dla was, na sam początek możecie otrzymać dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania, wchodząc oczywiście z pierwszej linijki w opisie. E, Powiem tak, nasz budżet po poprzednim materiale ze Skinsa jest dość ograniczony. No, nie oddała kolejna bitwa. E, Także dzisiaj wydaje mi się, że pozwolimy sobie na Booming Bone Case. E, oczywiście będziemy sobie otwierać, no wydaje mi się, że już na spokojnie po trzy. E, no i te Booming Bone Case'y. Mam nadzieję, że nam później oddadzą na Case Battle'u. E, no ale jeśli nie oddadzą, no to lipa. Oczywiście do dziesięciu punkcików standardowo, e, także lecimy sobie, no i zobaczmy sobie, czy uda nam się coś ciekawego dzisiaj zarobić. E, zaczynamy ten odcinek od zero do dwóch. Lecimy dalej. Leaded Glass, Cortex, no na razie nie ma nic ciekawego, czterdzieści dziewięć złotych. Coś nam tutaj laguje chyba, nie wiem jak wy to widzicie na materiale, e, ale może na materiale jest dobrze, tylko mi tutaj laguje, nie wiem o co chodzi. E, ale jest zero do trzech, to też nie wiem o co z tym chodzi. E, zero do czterech, no kurde, coś te walentynkowe skrzynki widzowie. Szczerze wam powiem, że na razie, na razie nic nie oddają. No mamy Maka dziesięć Neon Ridera, ale czy on coś będzie wart? Otóż nie. zero do pięciu już, no strasznie szybko to leci, ale w końcu będzie pierwszy profit i będzie jeden do pięciu. sto dziewięć złotych, no dwadzieścia pięć złotych na plus, nie, trzydzieści pięć złotych na plus chyba, jeśli, nie wiem, może się pomyliłem w liczeniu, ale jak idziemy za ciosem, to idziemy za ciosem. Yy, no i mamy dwa do pięciu, tak, dwa do pięciu. Kurde, nie wiem czemu na początku tej animacji, yy, na początku tej animacji jest jakby, takie jakby lagowanie. Yy, może nie, tutaj nic, tutaj nic. Nie, no to zostawię sobie na tym. O, tak kurde, jakoś brakuje mi płynności. Nie wiem, no dwa do sześciu w każdym bądź razie. Mam nadzieję, że wy na materiale macie to dobrze. Yy, pięćdziesiąt złotych nam nic nie daje, także dwa do siedmiu.
A z tej skrzynki mamy fajne skiny, ale czy wystarczające? Nie wystarczające. dwa do ośmiu. No zaraz pójdziemy na Case Battle i zobaczymy, czy uda nam się złamać klątwę Case Battle. Nie będę mówił, ile skrzyneczek, ile bitewek z rzędu przegraliśmy, ale jest to no już bardzo dużo i nawet szczerze wam powiem, nie pamiętam daty, kiedy wygrałem ostatnią bitewkę. A teraz mamy na ten moment jeszcze trzy do dziewięciu, także sprawdźmy sobie. Jeszcze będzie walka cztery do dziewięciu. Najprawdopodobniej, tak jest, cztery do dziewięciu, także bardzo fajnie. I czy coś jeszcze tutaj nam wyleci? Chyba nie. Także cztery do dziesięciu, no nie brzmi to najgorzej, tak szczerze mówiąc, nie brzmi to najgorzej. Ale zobaczymy <laughs> teraz na Case Battle'u, gdzie jest Booming Bone Case. Ile? trzysta osiemdziesiąt cztery złote. No dobra, możemy zrobić sobie tak jak w poprzednim materiale ze Skinsa. O ile nam starczy. Kurde, braknie nam na ostatnią. No dobra, no to otworzymy sobie dziewiętnaście. Oczywiście lecimy Underdog. No i sprawdzamy sobie, czy dzisiaj się w końcu przełamiemy. Pierwsze dwie skrzyneczki oczywiście będą najbardziej kluczowe. Co można nam polecić? A W P Lightning Strike cztery i pół procent. Oczywiście my jej nie chcemy, bo gramy Underdoga, a my dropimy sobie Classic Knife'a Case Hardened. Także jak widać na razie nie mamy szczęścia. No i Bodisamu by musiał coś sobie dropnąć, ale czy Bodisamu dropnie tysiąc trzysta złotych? Nie. Nie sądzę, żeby dropnął tysiąc trzysta złotych z tych skrzyneczek na buście, <laughs> także znowu na samym początku bitwy wynik jej jest nam znany. No masakra, widzowie. Masakra. Ja się boję, że my dojdziemy w końcu do trzycyfrowej liczby, że dojdziemy w końcu do trzycyfrowej liczby przegranych bitew z rzędu. No co prawda, no niedługo będziemy w połowie, o, niedługo będziemy w połowie, ale no do tej połowy jeszcze troszkę nam brakuje. No ale no to was o tym poinformuję. No na pewno na streamku, nie wiem czy na odcinku, ale na pewno na streamku będziecie mieć o tym informację. No jak widać, nie mamy szczęścia na tych case battlach coś. Także unlucky się mówi, unlucky się mówi, mam, no powiem to co zawsze. Mam nadzieję, że następny materiał z C S G O Skinsa będzie po prostu lepszy. Czy to się uda? Tego nie wiem. Czy teraz coś bot Isamu dropnie, żebym cofał swoje słowa? Raczej to się nie powinno wydarzyć. Także ostatnie pięć skrzyneczek w tym materiale. No i zobaczmy sobie po prostu, co nam tutaj wyleci. Cyk. Nic ciekawego. Znaczy, no mi to tam, ja patrzę tylko na bota Isamu już teraz, mi tam może nawet sobie kolejna kosa polecieć, może ten Lightning Strike polecieć. Wszystko może mi polecieć, bo i tak nie wygramy tej bitwy. A bot Isamu sobie zgarnia coś około ośmiu tysięcy, ponad osiem tysięcy, także gratulacje dla bota Isamu. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Siemanko!